Dzień dobry, nazywam się Borys Kossakowski, a to jest mój podcast psychoterapeutyczny pod tytułem Sceny z życia ludzi. Tytuł inspirowany książką Sceny z życia smoków autorstwa Beaty Krupskiej. Postanowiłem nagrać mój podcast z trzech powodów. Po pierwsze, żeby ułatwić moim potencjalnym klientom wybór terapeuty. Zanim przyjdziesz na pierwszą wizytę i poświęcisz swój czas i pieniądze, możesz po prostu posłuchać sobie, jak mówię, o czym mówię, sprawdzić, czy ci się to podoba. Po drugie, dla obecnych klientów, którzy mieliby ochotę między sesjami mnie posłuchać, odświeżyć sobie treści, a także dla siebie, bo są to podstawowe treści, które w różnych odsłonach powtarzam w zasadzie każdemu. Po trzecie, bo zawsze marzyłem o pracy w radiu i uwielbiam podcasty. Postanowiłem więc poskładać do kupy i uporządkować kilka swoich przemyśleń i wysłać je w eter. Czas pokaże, co dalej. Zapraszam do pierwszego odcinka, który będzie o preambule. Zrób preambułę. Stara dobra zasada dotycząca wykładów i prelekcji mówi: najpierw powiedz, co masz zamiar powiedzieć, potem to powiedz, a następnie powiedz, co powiedziałeś. Chcę się dzisiaj zająć tym pierwszym elementem, wstępem. A więc konstytucja ma preambułę, pan Tadeusz ma inwokację, w literaturze i filmie mówi się o ekspozycji, a w gestalcie mówi się o prekontakcie. Nad wejściem do lokalu usługowego wisi szyld, na drzwiach do domu tabliczka z imieniem i nazwiskiem lokatora. Jak otwierasz drzwi, to warto wiedzieć, do kogo i po co idziesz. Jak otwierasz usta, to też warto wiedzieć, do kogo i w jakim celu. Komunikacja wymaga otwarcia, organizującego przepływ informacji. Wymaga preambuły, od łacińskiego preambulare, iść wcześniej, czyli co idzie wcześniej przed meritum. Dotyczy to zwłaszcza treści, które z jakichś względów są trudne do zakomunikowania. Na przykład kiedy potrzeby małżonków się rozjeżdżają, sprzątanie, punktualność, podział obowiązków, kwestie estetyczne, kto jak się ubiera, wystrój wnętrz, spędzanie wolnego czasu, zakup konsoli do gier, wizyty u teściów. No jest sporo zwrotnic, na których ta lokomotywa małżeńska lubi się wykoleić, ciągnąc niestety za sobą wagoniki dzieci. Zanim dojedziesz do takiego rozwidlenia, warto ją wyhamować. Tory potrzebują zdrowych podkładów kolejowych i twoja rozmowa też potrzebuje dobrego podkładu i nie mówię tutaj o alkoholu. Zdarza się, że mąż mówi do żony tak. Mam dość twojego ojca, nie idę na imieniny, już więcej nie dam rady znosić jego przechwałek i historii o tym, jak za młodu kontuzja wykluczyła go z kadry narodowej siatkówki, a tylko cynizm i złośliwość jurorów pozbawiła go szans na Opole. Brzmi jak gotowy przepis na rodzinną awanturę, prawda? No więc yy, jakby tutaj zrobić tą preambułę? Można by spróbować metod komunikacji bez przemocy Marshalla Rotenberga, czyli powiedzieć o emocjach, potrzebach i prośbach. Wyobrażam sobie to mniej więcej tak. Kocham cię i zależy mi na naszym małżeństwie. Chcę, żeby żyło nam się jak najlepiej. Jak ci to mówię, to jest mi trudno. Przeżywam dużo złości i lęku. Boję się, że jak powiem ci to, co mam do powiedzenia, to się obrazisz i dojdzie do awantury. Chciałbym, żebyśmy spróbowali porozmawiać na spokojnie. Widzisz, wkurzam się strasznie na twojego ojca, kiedy on tak zajmuje całą przestrzeń przy stole i tak naprawdę nie ma miejsca na nic i nikogo. A ja bym chciał też porozmawiać z twoją siostrą, z twoim szwagrem, bratem, mamą. Ale to niemożliwe, bo można rozmawiać tylko z ojcem i o tym, co chce ojciec. I tak siedzę przy tym stole, bezużyteczny i samotny. Źle mi. Brzmi inaczej, prawda? Albo inna rozmowa. Wieczorem, przed telewizorem, na kolejnym odcinku Przyjaciół. Chcę ci powiedzieć coś ważnego. Czy możemy na chwilę zapauzować? Ściska mi się teraz brzuch i słowa mi się mieszają w głowie. Mam wrażenie, że to, co mam do powiedzenia, jest kompletnie bez sensu, ale jednak powiem, bo jak nie powiem, to będę udawał, że wszystko jest w porządku, a nie chcę przed tobą udawać. Potrzebuję być przy tobie spontaniczny. Widzisz, czuję frustrację, że zamiast rozmawiać ze sobą, gapimy się na obcych ludzi, odgrywających jakieś fikcyjne role. Komentujemy ich wyreżyserowane zachowania, zaplanowane przez scenarzystów decyzje życiowe. Rozprawiamy o tym, czy Ross miał prawo na skok w bok, no bo przecież byli z Rachel on a break. Czy może jednak powinien zachować wstrzemięźliwość? A nie rozmawiamy o tym, że sami w łóżku coraz rzadziej znajdujemy czas na seks. No i widzisz, kiedy proponujesz kolejny odcinek, to ja się zgadzam, bo się boję odmówić, boję się kolejnej kłótni. Ale brzuch mnie boli, a w głowie mam mętlik.
Oczywiście łatwiej jest powiedzieć, wiesz co, e, nie mam ochoty, jestem zmęczony, idę spać, nie? Łatwiej, bo ogólnie łatwiej jest chodzić na skróty. My to lubimy, bo człowiek, tak jak każdy organizm żywy, nastawiony jest na oszczędzanie zasobów, na automatyzację, na upraszczanie procesów. Dzięki temu w ogóle jesteśmy w stanie funkcjonować. Kiedy pisałem skrypt tego odcinka, nie zastanawiałem się, który palec ma uderzyć w który klawisz, żeby odpowiednia literka pojawiła się na ekranie. Tak jak teraz mówię te słowa, to też nie zastanawiam się, które słowo po czym idzie i jaki tutaj jest y, rodzajnik, a jaka odmiana, jaki czas. Po prostu mówię. Korzystam z automatów. Nie wiem, jak układa się teraz mój język, a jednak mówię. Korzystam z wyćwiczonych sekwencji ruchów całego ciała, mięśni brzucha, żeby oddychać, mięśni twarzy, mięśni języka, nawet mięśni oczu, tak, bo patrzę na ściągę, z której korzystam. Korzystam z wyćwiczonych sekwencji ruchowych obsługiwanych przez podświadomość, bo przecież nie mam pojęcia, jak nastawić ostrość na literki, które w tej chwili czytam. Sęk w tym, że nie wszystkie automaty są aktualne i nie wszystkie są adaptacyjne. Nie wszystkie nam służą tu i teraz. Być może pięćset, może tysiąc, a może pięć tysięcy lat taka prosta komunikacja, bez preambuł, oparta na hasłach, krótkich komunikatach, dawała lepsze rezultaty. Żyliśmy wtedy w homogenicznych, może nawet symbiotycznych wspólnotach, w wioskach i domach wielopokoleniowych, opartych na tych samych przekonaniach, wierzeniach, wartościach, w ściśle ustalonych rolach przypisanych mężczyznom, kobietom, synom i córkom. Rozumieliśmy się bez słów, jak mrówki i pszczoły. Wystarczyło jedno słowo i wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Każdy miał przypisaną rolę. W naszej płynnej ponowoczesności przekonania, wierzenia i wartości tak się wymieszały, że porozumiewanie się, jak się wydaje, wymaga dodatkowego treningu. Zwłaszcza że mówienie o emocjach jest społecznie oceniane jako dziecinne, infantylne, głupie. Często zakładamy, że czujemy i interpretujemy rzeczywistość tak samo. Zdarza się, że jak się różnimy w interpretacjach, pojawia się zaskoczenie. Naprawdę? Jak on mógł tak zrobić? Jak to? Przecież to niemożliwe. A jednak możliwe.
Także bliższe prawdy jest stwierdzenie, że jesteśmy raczej coraz dalej od siebie. No więc im więcej jest napięcia w układzie nerwowym, tym chętniej korzystamy z nieaktualnych strategii, zarówno pod względem ewolucyjnym, społeczno-kulturowym, jak i pod względem rozwoju jednostki. Tak przynajmniej mówi teoria poliwagalna. E, no więc jeżeli jest dużo emocji i konflikt wisi w powietrzu, jak przysłowiowa siekiera, mamy tendencję do wybierania coraz prostszych rozwiązań. Sięgamy na przykład po dyktowaną przez mózg gadzi strategię fight or flight, walcz albo uciekaj. A kiedy naprawdę emocje sięgają zenitu, zamrażamy się. Sięgamy do najbardziej archaicznej strategii znikania. Udajemy, że nas nie ma. Tak jak robiły już bezkręgowce setki milionów lat temu. Preambuła jest strategią nową, skomplikowaną, wcale nie automatyczną, wymagających, wymagającą dodatkowego wysiłku. Zanim do danego kraju przyleci prezydent albo król, wysyła delegację dyplomatyczną, która ma ustabilizować kontakty i przygotować wizytę. Nasza preambuła to właśnie taka delegacja dyplomatyczna. Zanim zacznę grać na gitarze, nastroję ją. Ludzie to struny gitary. Niedostrojeni nie potrafią dojść do konsonansu. Tworzą dysonans. Nie potrafią współbrzmieć. Fałszują. Preambuła pozwala dostroić nasze układy nerwowe. Bez niej mózg partnera albo partnerki zaczyna zadawać sobie pytanie, dlaczego on w ogóle mi to mówi? I, i co to dla mnie znaczy, że on to mówi? Jakie to ma dla mnie konsekwencje? Mózg partnera zacznie nadawać własny sens. Jeśli nie wyślesz dyplomatów, nie wyjawisz własnego sensu, nie dostroisz się, możesz mieć pretensje tylko do siebie, że zostałeś, zostałaś źle zrozumiana, zrozumiany. Jeśli nie zrobię preambuły i nie zaktywizuję potrzebnych kategorii poznawczych, mózg mojego rozmówcy, o czym zresztą będzie jeszcze szerzej w jednym z kolejnych odcinków, będzie wypełniał wszystkie niedopowiedzenia i nieścisłości, białe plamy i czarne dziury, losowymi, mniej lub bardziej, treściami z podświadomości, aktualnymi fantazjami, potrzebami, interpretacjami, tęsknotami, dysfunkcjami, deficytami, zaburzeniami i zniekształceniami. Jeśli ktoś ma doświadczenia z domu rodzinnego, że za wszystko był krytykowany, to odbierze twoje słowa jako krytykę.
Został nauczony, że każda wypowiedź innego członka to potencjalne ryzyko konfliktu i odrzucenia. Co ciekawe, jeśli był za wszystko chwalony, może być całkiem podobnie. Wszystko, co nie jest bezkrytyczną akceptacją, jest aktem wrogości. Dlaczego on mi to mówi? Nienawidzi mojego ojca, nienawidzi całej mojej rodziny. Po co się w ogóle ze mną żenił? Co z tego, że mówię coś w dobrej wierze koledze, partnerowi, współpracownikowi? Co z tego, że mam dobre intencje, skoro tych intencji i tej mojej dobrej wiary nie widać na zewnątrz? Nie mamy przeźroczystych czaszek. Nie mamy zdolności czytania w głowie. Bazą dla bezpiecznej komunikacji jest poczucie bezpieczeństwa. Moje poczucie bezpieczeństwa i twoje poczucie bezpieczeństwa. Mówię ci to, bo bardzo mi zależy na naszej relacji. A jest coś, co nie pozwala mi z niej czerpać. Mówię ci to, bo chciałbym być bliżej ciebie, a widzę, że trzymam się na dystans. Jakby dzieliła nas niewidzialna bariera, szyba. Mówię ci to, co mówię, bo potrzebuję cię lepiej zrozumieć. Opowiedzieć ci o swoich emocjach i usłyszeć twoje. Jak przychodzi żona do męża i zaczyna opowiadać mu o trudnej rozmowie z mamą, bo ona skomentowała zachowanie i skrytykowała kafle w łazience i jeszcze to jest nie tak, i tamto jest nie tak, i kawa za zimna, a ciasto za słodkie, to mąż, bez preambuły, w zależności od ulubionej strategii radzenia sobie z życiem, może zabrać się do działania. Od razu bierze młotek do ręki, zbija kafle, yy, przy okazji dzwoni do Castoramy, zamawia nowe, ładniejsze i już tutaj jedną nogą miesza klej, drugą nogą wali młotkiem, po prostu działa niczym inspektor gadżet. Albo zaczyna dawać dobre rady, udzielać wskazówek, pouczać z pozycji wyższości, z miną instagramowego coacha. Może też, słuchając, po prostu zamykać się sam w sobie, coraz bardziej, coraz bardziej znikać i potem wykorzystać pierwszą nadarzającą się okazję, aby wycofać się pod pretekstem odpisywania na ważnego maila z pracy. Nie dostał preambuły, nie wie, co robić, nie wie, jak się do ciebie dostroić.
Preambuła może brzmieć na przykład tak. Dzisiaj potrzebuję twoich uszu, żebyś mnie wysłuchał. Potrzebuję twojego ramienia, żeby się wypłakać. Potrzebuję, żebyś mi doradził, bo sama nie wiem, co mam myśleć i co mam zrobić. Potrzebuję, żebyś mi pomógł i pojechał ze mną, bo sama sobie nie radzę. Umysł słuchającego nie będzie już jak dryfująca tratwa na środku oceanu, targana swoimi wewnętrznymi prądami i tajfunami emocji. Będzie jak barka rzeczna, nastawiona na wykonanie konkretnego zadania w konkretnym kierunku. Tam jest port docelowy, tutaj jest koryto rzeki, płyniemy. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. A preambuła to twoje prześcieradło, kołdra i poduszka. Zadbaj o to, żeby były świeże, dzisiejsze, a nie sprzed tygodnia albo sprzed roku. Premier Leszek Mire, Miller uczył nas, że prawdziwego mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, ale jak kończy. Jest jeszcze takie przysłowie, które mówi: wszystko dobre, co się dobrze kończy. Tylko po cholerę czekać na sam koniec, żeby się dowiedzieć, czy coś było dobre, czy złe. Pomijając fakt, że w terapii w ogóle staramy się nie oceniać. No więc, zanim czekać na koniec, żeby się dowiedzieć, jaki był, najlepiej zacząć od początku. Żeby zwiększyć szanse, żeby, że ten koniec będzie mniej więcej taki, jak potrzebuję, nie? Wprowadzając kontekst, rysując tło dla swojej wypowiedzi, wybierając odpowiedni podkład, ramę, akompaniament, robiąc preambułę. Czarny kwadrat zupełnie inaczej wygląda na czarnym tle, a inaczej na białym. Często tło jest równie ważne jak figura. Mówi się, żeby nie oceniać okładki po książce. Ale dlaczegoż by nie zadbać o adekwatną okładkę, żeby partner w ogóle chciał się w nią wczytać? Zrób preambułę. Dzięki za wysłuchanie pierwszego odcinka. Życzę Wam miłego dnia. Borys Kossakowski.